Ale ty mnie zdradziłaś.
Nie straciłam.
Ze mną mnie zdradziła, Gabiego.
Nie. Nie straciłam, nie.
Mój kolega pod moją obecność, że tak powiem, cię atakował na wlecze, nie?
Nie. Nie straciłam, uwierz.
Posłuchaj mnie.
A teraz mój kolega się z ulicy przyznaje, że brał cię.
No dobrze, będziecie u niego mieszkać, a dzieci swoje to co?
Posłuchaj mnie, Ewo.
Ja mam duże mieszkanie.
Ja z moim przyjacielem nieraz się kochaliśmy. Nieraz się...
Dostałam ciebie.
Ewo! Ewo!
Zajebiście to było.
Ewo! Ja z moim przyjacielem nieraz się kochaliśmy. I on wie, jakiego ja mam długiego i grubego.
I to nie obchodzi. Ja przyszłam na piłę i potańczyć. I nigdy nie.
Kurde.
Nie ma takiego, mówię.
No, ja się zakochałem w tobie, a, a ty mnie zdradzasz od razu, nie?
Nie stracam się, wy nie stracacie.
Więc co? Ewa.
Ty zdradziłaś go w męskiej
Ewa.
Nikogo nie.
damskiej toalecie.
Ewa.
Ja jestem wolna, panienka.
Ewa, wiesz co? Y, ja wiązałem swoją przyszłość, ale wiesz co?
Co było?
Jeżeli ty mnie na pierwszej randce zdradzasz, to ja się boję myśleć, co będzie za kolejny weekend.
Nie, ja nie... Słuchaj, powiedz, że nie straciłam, kurwa.
Mnie nie było, mnie nie było, ale z tego co tam mnie dosz... Ja powiem... Co tam była, co tam... To była Ewa?
Tak. Y, z moim kolegą.
Ewa?
Sama, byłam sam, czytałam włosy. I byłam siku.
To była ona, nie?
No kupę byłam robić, sama kupę robiłam, no i co?
Ewa. Ewa.
Słuchaj, kupa kupą, nie? No ale... No ale z tego co wiem, no to tam, że tak powiem, no to dałaś lod. Że tak powiem, no... Kijaszka opierdalała się.
Byłam sama.
Ewo, a jeszcze podziwiałaś tak.
Może to by się, to by się wydawało, no. Mój kolega...
Że takiego, że takiego długiego i grubego nigdy nie widziałem w toalecie.
Włosy, włosy mu proszę, rozpierdaj.
Ewa.
Murzynka pięćdziesiątka, nie? Coś, coś, coś
Ja się...
A mówiłem ci, bądź ze mną, pójdziemy razem, nie?
tej gabarytów, nie?
Z wolnym, mężatym, wolnym, mężatym, żonatym, mężatym, nie? Mężczyzną.
Coś mi tańczyć, mam do...
Nie?
Gdzie tańczyć?
I mówiłem,
Ewa, a ty mi mówiłaś w damskiej toalecie, że tylko mnie kocha.
Ewa, dobra.
Mama wszystkich w dupie.
Ewa.